Siemaneczko kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie, moi drodzy, na wejściu pod tytułem Co dzisiaj do Was zmierza. Moi drodzy, karty są przetasowane, za chwileczkę zaczynamy czytanie, jednocześnie przepraszając za wczoraj, kochani, ponieważ no niestety tutaj w dniu wczorajszym to nagranko akurat, kochani, nie mogło z przyczyn niezależnych ode mnie wejść na kanał. Ale dobra, jestem dzisiaj, dzisiaj robimy. I dzisiaj też od razu zapraszam wszystkie znaki zodiaku, kochani, na czytanie tygodniowe. No z uwagi się na to, że wczorajszy dzień nie był dniem dobrym do wrzucania czegokolwiek na YouTube, moi drodzy, więc mamy wtorek, ale to nic, zrobimy sobie czytanko od wtorku do niedzieli, żeby oczywiście zobaczyć, co, kochani, do końca tego tygodnia może się tutaj do nas przywlec i co też, tudzież czego możemy się spodziewać. Ale moi drodzy, zanim przejdziemy do czytania tygodniowego, tak, które oczywiście wejdzie w całkowicie osobnym nagraniu, moi drodzy, to wszystkich właśnie teraz w tym momencie serdecznie zapraszam na to, co dzisiaj, kochani, do Was zmierza. Zaczynamy od karty wskazówki, karty porady, które na dzień dzisiejszy, kochani, są dwie. Dwie się wyciągnęły, być może dwie chciały tutaj jakby w jakikolwiek sposób się zamanifestować i tutaj nam cokolwiek, kochani, pokazać. I karty w przekazie są takie. Język ciała, kochani, który, wiecie co, w dużej mierze w tej talii będzie oznaczał, żebyście wsłuchali się w głos tego, co wasze własne ciało chce wam, kochani, powiedzieć. Więc jakby nie negujmy pewnych sygnałów. Jeżeli, nie wiem, gdzieś tam serce nam coś podpowiada, głowa nam coś podpowiada, moi drodzy, czy cokolwiek, kochani, z tych rzeczy, to weźmy to pod uwagę, bo być może faktycznie jest to dla nas jakaś wskazówka, tak? Czyli język ciała mamy w pewien sposób dzisiaj wziąć pod uwagę sygnały, które wysyła nasze ciało. Ja od siebie też dodam, kochani, a może manifestujcie ciałem to, czego chcecie. Kuście ciałem kogoś, kogo chcecie, bo tutaj, kochani, no w dużej mierze bardzo często czasami ten język ciała też podpowiada nam taki troszeczkę inny aspekt, tak? Czyli to, że to, w jaki sposób się zachowujemy, manifestujemy coś, pokazujemy właśnie, czy też, no, nie wiem, no, tak, a nie inaczej, że tak powiem, układając, powiedzmy, nie wiem, ręce, dłonie, usta, nie wiem, cokolwiek, moi drodzy, wysyłamy i emanujemy jakiś sygnał do rozmówcy, więc być może, słuchajcie, dzisiaj jest to też ważne, ale w dużej mierze, patrząc pod kątem tego, do czego ta talia została stworzona, jest to taka sytuacja, żebyście wsłuchali się w to, czego chce wasze ciało, bo one będzie wam wysyłało dzisiaj odpowiednie sygnały i warto, kochani, na to zwrócić uwagę. A jeszcze co niektórzy, kochani, muszą w dniu dzisiejszym podjąć decyzję. Bo podejmijcie tą decyzję. Dzisiaj energetyka dnia jest na tyle dobra, moi drodzy, że naprawdę bardzo pięknie pozwoli Wam na to, żebyście mogli dzisiaj właśnie podjąć jakieś kluczowe decyzje. Jeżeli borykacie się z tym od jakiegoś czasu, zastanawiacie się, jaką tą decyzję, kochani, podjąć, no to karta sugeruje, że dzisiaj jest bardzo dobry dzień już nie na zastanawianie się. A no dobra, to jeszcze może pomyślę, no ale no nie wiem, to. Nie, nie, nie. Tylko podejmujemy tą decyzję, tak? Krótko mówiąc.
Dobra, moi kochani, więc podejmujcie te decyzje, wsłuchujcie się w to, czego wasze ciało, wasz umysł, dusza, kochani, co by to nie było, serducho chce. A ja przechodzę, moi drodzy, do karty dnia, tak? Czyli do tego, co dzisiaj zmierza do każdego znaku zodiaku. Przechodzimy do baranka. Kochani, do Was przychodzi dzisiaj, powiedziałabym, pewnego rodzaju oświecenie. Jakaś taka sytuacja, w której zmierzacie ku czemuś prawdziwemu, albo przynajmniej powinniście zmierzać ku czemuś prawdziwemu. Karta prawdy, która może się dzisiaj u co niektórych baranków, kochani, bardzo mocno pokazać, uwypuklić. Być może, kochani, jest ona, będzie jakaś kluczowa, czy też jakaś znacząca, ale innymi słowy, moi drodzy, prawda, takie spojrzenie prawdzie w oczy, głęboka wiara w coś, bądź też ktoś, jakiś powiedzmy jakaś osoba w waszym otoczeniu da wam głębokie przekonanie bądź głęboką wiarę w coś, taką dobrą wskazówkę, kochani, dobrą radę, którą baranki powinny wziąć pod uwagę, tak? Bo w jakiś pewien sposób będzie to dla nich cenne i będzie to dla nich ważne. I taka, słuchajcie, i takie głębokie przekonanie, żeby pójść ku czemuś, co jest prawdziwe, co jest jasne, co jest wyzwolone. No dobra. Co w takim układzie u byka, co dzisiaj zmierza do Was? Kochani, mak. To jest sytuacja tego, że albo będziecie coś, kochani, dzisiaj kreowały w pewien sposób, weźmiecie sprawy w swoje ręce. Ja bym to nazwała może też w taki sposób, dlatego że bardzo często, kochani, karta maga właśnie to pokazuje. Weź pewne sprawy w swoje ręce. Masz do tego jakby już siłę, masz do tego możliwości, masz do tego predyspozycję. Krótko mówiąc, weź sprawy w swoje ręce, drogi byku, wykreuj sobie ten świat jak chcesz, weź, zrób i postanów, podejmij być może te decyzje, o których mówiliśmy przed chwilą, zgodnie z tym, jak ty sobie życzysz i jak byś tego chciał czy chciała, tak? Słuchajcie, dzisiaj to jest również taki trochę moment na pewnego rodzaju, moi drodzy, zwrócenie być może uwagi na to, czy ktoś czegoś nie koloryzuje zbyt mocno wokół was, bo mogą się zdarzyć takie osoby, które będą próbowały was oczarować, omamić, ale nie na zasadzie kłamstwa, bo to nie ta karta. To jest raczej takie przekoloryzowanie pewnych tematów. Ktoś może chcieć oczarować was, ale nie do końca taką, powiedziałabym, czystą prawdą, tylko takim koloryzowaniem i naginaniem sytuacji. Więc tutaj też, drogie byki, zwracajcie na to uwagę, no chyba że to wy będziecie dzisiaj koloryzować jakieś pewne sprawy. Czarować, oczarowywać kogoś, tak? Bo oczywiście odwracamy tę energię. Ale kochani, ja tego tak nie czuję. Ja czuję, że wiecie co? <clears throat> Że wy dzisiaj będziecie na tyle, powiedziałabym, silne do tego, żeby wziąć jakieś pewne, kochani, sprawy w swoje łapki, kochani. I tutaj coś po prostu wykreować.
Dobra, co dzisiaj zmierza do bliźniąt? Kochani, wy dzisiaj będziecie w pewien sposób gdzieś w takiej pozycji, powiedziałabym, stworzenia sobie takiej enklawy spokoju, enklawy, do której za dużo osób nie ma dostępu, a najlepiej nikt. Będziecie tworzyć granice, tak? Nie przekraczaj tej granicy, bo ja ci na to już nie pozwolę, weź mnie tutaj nie denerwuj czy nie wkurzaj, tak? Jest taka sytuacja, w której nie pozwolicie sobie w kaszę nadmuchać, nie pozwolicie na to, żeby ktoś, że tak powiem, tutaj wami zawładnął w pewien sposób. Będziecie tworzyć granicę ochronną dla siebie, w której będziecie się czuć bardzo dobrze i nie pozwolicie sobie na żadne tanie zagrywki wobec siebie, czy też to, żeby ktoś tutaj dyktował wam warunki, albo żeby, nie daj Bóg, ktoś wam tam w paluchem, słuchajcie, w kawie zamieszał, tak? Wiemy, o co chodzi. Czyli tworzenie takich, powiedziałabym, barier, granic, wytyczanie komuś, bądź też sobie samych oczywiście, jakichś rzeczy, które są nie do przekroczenia, których na bank nie zrobisz, czy też nie poczynisz, drogi bliźniaku. No chyba że ktoś wobec Was będzie dzisiaj nieprzystępny. Też tak może, kochani, być, weźcie to pod uwagę, bo też może być tego typu sytuacja, że mamy tutaj gdzieś jakąś nieprzystępność jakiejś osoby względem Was, że ktoś nie pozwoli sobie na to, żebyście podeszły na przykład zbyt blisko. Co dzisiaj zmierza do raczka? Kochani, do raka dzisiaj zmierzają jakieś plotki, jakieś pomówienia, jakieś podszepty za waszymi plecami, czyli słuchajcie, może tak być, że dzisiaj o czymś usłyszycie w pewien sposób, ktoś wam dzisiaj coś powie za plecami albo dowiecie się o jakiejś sytuacji, o jakiejś osobie właśnie pokątnie. Ty słuchaj, a słyszałaś, że to i to i to? Wiemy, o co chodzi, czyli jedziemy z plotką. Może też tak być, że będziecie dzisiaj podejrzliwe, drogie raki, niepewne do końca, szukające jakiejś informacji o czymś albo o kimś, bo będzie wam coś śmierdzieć, czyli wiemy, o co chodzi. Mamy nieufność, mamy nie do końca pewność danej sytuacji, być może czujemy, że jest coś nieszczere i próbujemy na przykład dociec, o co tutaj chodzi. Podpatrywanie kogoś, słuchajcie, gdzieś patrzenie, podglądywanie, nie wiem, na przykład, nie wiem, podpatrzę kogoś na Facebooku, zobaczę, co u niego słychać, on oczywiście o tym nie wie, ale wy tam gdzieś gmeracie i szperacie mu na przykład po profilu, żeby zobaczyć, o co tutaj w tym wszystkim, słuchajcie, kaman, tak? I gdzieś tutaj te wasze, słuchajcie, łapki, macki, chciałam powiedzieć, kochani, gdzieś tam węszą, gdzieś tam kluczą, bo może tak być, albo ktoś wobec was tego typu zachowania, drogie raki, dzisiaj może wykazywać. Szukanie wiedzy, szukanie konceptu, szukanie pomysłu na coś. Też co niektóre raki mogą, kochani, mieć. Krysia, dla Ciebie zrobię kartę na grupie. Lew, co dzisiaj zmierza w kierunku lwa?
Nerwowość. Moi drodzy, dzisiaj lew jest dosyć nerwowy, dosyć taki, powiedziałabym, kłótliwy nawet. Może się, kochani, z kimś pokłócić, może tutaj próbować przeforsować swoje zdanie nad zdanie czyjeś, jak najbardziej tak. Ale ogólnie taki dzień, powiedziałabym, poddenerwowany, taki niepewny, taki rozchwiany wewnętrznie. Bicie się z własnymi myślami, taka sytuacja, w której coś Was może po prostu denerwować ogólnie w Waszym życiu i gdzieś będziecie sobie to bardzo mocno po główce tłuc. No moi drodzy, takie czasami dnie niepokojące, takie rozdrażnione bywają. No i drogi lwie, no czasami też i u Ciebie coś takiego może się wydarzyć. Jakaś kłótnia z kimś, wymiana ostrzejszych zdań, być może lew komuś coś powie i na odwrót, no i stworzy się taki troszeczkę kwas. To też miejcie, kochani, na uwadze. No dobra, przechodzimy do panienki, co dzisiaj zmierza w kierunku panny. Panna, kochani, od czegoś odchodzi. Albo coś odchodzi, albo ktoś odchodzi od panny. Coś przestaje wystarczać. Ja mam takie wrażenie, że to, co aktualnie gdzieś jest wokół panny, moi drodzy, może samej panience właśnie, daje taki klimat, to jest mało wystarczające, chciałabym, czy chciałbym czegoś więcej, tak? Nie wiem, ruszam do przodu, bo to, co jest, jest takie po prostu już... Czuję, że potrzebuję czegoś więcej w życiu, tak? I co niektóre panny mogą się, kochani, oddalać po to, żeby właśnie coś więcej przeżyć. Ale w dużej mierze też, moi drodzy, może tak być, że to panna poczuje, że coś jej umyka, coś jej ucieka, ktoś odchodzi, ktoś się wycofuje. Jest jakaś opcja po prostu odejścia. Nie wiem czego odejścia, tak, kochani? Czy bardziej człowieka, czy bardziej to, że panna odchodzi od kogoś, czy też tudzież to, że jest takie odejście od, powiedzmy, jakichś starych, utartych rzeczy, które do tej pory były, bo jest potrzeba, żeby przeżyć coś więcej, żeby dostać coś więcej. Ale jest taki proces przemijania. To już musi zostać w tyle. Ja już chcę pójść po coś lepszego dla siebie. Dobrze, w takim układzie, co dzisiaj zmierza w kierunku wagi? Kłamstwo. Moi drodzy, kłamstwa, oszustwa, kombinacje, spryt. Być może co niektóre wagi muszą wykazać się dzisiaj jakimś sprytem, czy też tudzież, no niestety, moi drodzy, no sprytem. Może się musicie wykazać sprytem, ale jednocześnie też, kochani, jeżeli to jest wasza karta osobowa, być może dzisiaj, no kochani, dopuścicie się do kłamstwa czy oszustwa, moi drodzy, do jakichś zdrad może, co niektórzy. Niekoniecznie zdrad fizyczno-cielesnych, nie mam tego na myśli, tylko bardziej też takiego, słuchajcie, <laughs> takiej zdrady, słuchajcie, że w pewien sposób, no nie wiem, no niestety w pewien sposób nie możecie być na przykład wobec kogoś na przykład szczere, tak? Bo trzeba tutaj wprowadzić jakiś element, który, no takiego sprytu, żeby przechytrzyć kogoś. O, może to tak, w ten sposób bym powiedziała. Sytuacja odwrotna, moi drodzy, uważajcie dzisiaj na ludzi, którzy za waszymi plecami niestety nie są szczerzy, nie są przyjaciółmi. Są to osoby toksyczne, są to osoby kłamliwe, to są manipulanci, to są kłamcy. Macie takie osoby w oku, moi drodzy, i one niestety nie mogą nazywać się waszymi kumplami, czy przyjaciółmi, czy czymkolwiek, czy czymkolwiek, tak? Bo tu jest naprawdę wszystko podyktowane, słuchajcie, robieniem czegoś za waszymi plecami. Jest to podyktowane, słuchajcie, tym, że ktoś po cichu, po kryjomu coś robi, coś załatwia, coś mówi. Ktoś, kto w pewien sposób <clears throat> jest pewnego rodzaju złodziejem, który chce wam podkraść pomysł, który chce coś zyskać dla siebie niczym złodziej, ktoś, kto was kłamie i oszukuje. Chyba że to jest wasza energia, zaznaczam, bo tutaj nie chcę, słuchajcie, oskarżać wszystkich wokół, gdzie tam wie. Może to wy dzisiaj musicie być sprytne, ale jest tutaj coś, kochani, podyktowane taką nieszczerością, taką niepewnością, kłamstwem, manipulacją. Weźcie to pod uwagę. Co dzisiaj zmierza w kierunku Skorpiona? <clears throat> Oh my God, słuchajcie, pomyliłam karty, panienki, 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 wy macie kartę procesu zakańczania pewnych spraw, natomiast Skorpion ma proces, słuchajcie, odejścia czegoś. Słuchajcie, ja to napiszę w komentarzu <clears throat> pod spodem, żeby tutaj wszystko było jasne. Więc tak, Skorpiony, wy odchodzicie od czegoś albo ktoś was zostawia, bo już ma dosyć tego, co teraz aktualnie się dzieje w waszym życiu uczuciowym. Jest tutaj proces przemijania, odchodzenia, albo to wy coś zostawiacie w tyle, bo chcecie czegoś więcej od życia. Natomiast panienki, moi drodzy, mają opcję pod tytułem kończę coś. Jest zakończanie czegoś, definitywne kończenie czegoś, co już nie służy, czegoś, co was w jakiś sposób wam dokuczało. Okej, ja to słuchajcie, w komentarzu napiszę. Popieprzyły mi się karty, słuchajcie, sorry. Dobra, przechodzimy do Strzelca. Co dzisiaj zmierza w kierunku Strzelca? Pustelnik, moi drodzy, karta samotności, karta tego, że dzisiaj albo strzelec czuje tą samotność, czyli jest taka sytuacja, w której czujemy się pozbawieni tak naprawdę, nie wiem, <clears throat> uczuć, nie wiem, towarzystwa, kolegów, koleżanek, czujemy się samotni, tak ogólnie czujemy, że nie mamy nikogo, że jesteśmy sami w tym życiu. Względnie jest to czas, w którym strzelec potrzebuje pobyć w samotności, nie chce koło siebie kolegów, koleżanek, partnera czy partnerki, potrzebuje w pewien sposób wyizolować się troszeczkę w dniu dzisiejszym, żeby pewne sprawy <clears throat> po prostu przemyśleć, pokontemplować, zastanowić się nad czymś.
Bo szuka jakiegoś pomysłu, bo szuka jakiejś idei, bo szuka jakiegoś rozwiązania, jakiegoś i nie potrzebuje takiego, słuchajcie, wiecie, gwaru w oku, tylko zwyczajnie po prostu takiego lekkiego, słuchajcie, takiego oddechu, odpoczynku, wyciszenia przede wszystkim ku temu, żeby móc przemyśleć to wszystko, o czym powiedziałam. Ale co niektórzy mogą poczuć samotność w życiu. I może Wam to dzisiaj, kochani, mocno dać się we znaki i być może na kanwie tego, że poczujecie, że tak naprawdę jesteście samotni, jakaś idea przyjdzie Wam do głowy, czyli podejmiecie być może jakieś decyzje, wsłuchacie się właśnie w głos tego, co mówi Wam Wasze własne ciało. Co dzisiaj zmierza do koziorożca? Koziorożec, kochani, dzisiaj będzie sknerą, to znaczy albo powinien przynajmniej być sknerą, powinien zadbać o finanse, o pieniądze, kochani, o wasze mienie, o to, żeby dzisiaj nie być rozrzutnym, żeby dzisiaj niczego nie kupować. Względnie też, kochani, jest to taka sytuacja, że to, co jest dla Was cenne, macie dzisiaj zachować w sobie, przy sobie i nie manifestować tego, nie mówić o tym. Dzień taki trochę pozamykany, taki, w którym po prostu coś jest wasze, czegoś nie chcecie puścić za diabły świata. Słuchajcie, to, że czegoś nie chcecie puścić za diabły świata, fajnie, fajnie. Tylko że czasami, żeby to się nie stało toksyczne, na takiej zasadzie ja cię trzymam i nie puszczę i jakiejś tam dużej mierze, no nie i koniec. Ale żeby to nie było takie, wiecie, trzymanie czegoś na siłę albo nie daj Bóg kogoś na siłę, tak? Jeżeli są takie koziorożce, kochani, zwróćcie na to uwagę, bo to w dalszej drodze nie będzie dobre dla nikogo i skończy się bardzo źle. Natomiast jeżeli nie trzymacie na siłę nikogo przy sobie, moi drodzy, to ten dzisiejszy dzień jest taki podyktowany również jakąś sytuacją, w której jest coś dla Was ogromnie ważne i będziecie się tego trzymać. Trzymać się swojego zdania, trzymać się obranego kursu, trzymać się jakiejś sytuacji, którą chcecie porealizować, tak? Też tak może być. Taka podpowiedź jeszcze dla koziorożców, nie uzewnętrzniaj się dzisiaj. Dzisiaj być może nie bądź wylewny w słowa, czyli dzisiaj zatrzymaj coś, kochany koziorożcu, przy sobie. Chyba że to jakaś osoba względem Was taka będzie. Co dzisiaj zmierza w kierunku wodnika? Zawieszenie sytuacji. Wodnik, moi drodzy, dzisiaj nie robi ruchu, nie robi kroku, po prostu stanął w miejscu i nie idzie nic do przodu, nic się tutaj dzisiaj nie rozwija. Jeżeli wodnik chciałby, żeby coś się rozwijało, to się nie będzie rozwijało. Dzisiaj zamarnie. Dzisiaj, słuchajcie, utknie w miejscu, tak? Stanie w miejscu. Jeżeli to jest karta wodnika, to też wodnik właśnie dzisiaj po prostu nie zrobi żadnego ruchu, żadnego kroku. Pewne sprawy, które wodnik chciałby, załóżmy, żeby poszły do przodu, dzisiaj nie pójdą do przodu. Dzisiaj to jest taki moment, w którym po prostu coś, no nie wiem, utknie w miejscu, tak? Będzie taki proces po prostu zamarcia.
A być może, kochani, zobaczycie dzisiaj inne, jakieś pewne sprawy, drogie wodniki, zupełnie z innej perspektywy i warto, słuchajcie, to, co Wam przyjdzie w danym momencie do głowy, może wziąć pod uwagę, bo być może, słuchajcie, do tej pory patrzyliście na coś nie tak, jak trzeba było patrzeć. No i w takim układzie, co dzisiaj zmierza do ryby? Decyzje, podejmowanie, kochani, decyzji i oczywiście te decyzje mogą być wszelakie, tak? To może być opcja pod tytułem, nie wiem, zastanówmy się może jaki kierunek obrać, gdzie pójść, gdzie pojechać, co będzie lepsze, co będzie gorsze i tak dalej, i tak dalej. Ale to mogą być też takie, słuchajcie, procesy, w którym no, gdzieś bardzo mocno, słuchajcie, musimy przeanalizować na przykład daną ścieżkę życiową, czy też dany projekt, dany plan. Słuchajcie, gdzieś skupić się nie na rozdrożach, nie na tym, żeby skakać z kwiatka na kwiatek, ale na jednym procesie. Słuchajcie, mówię o tym dlatego, że w tej talii tak to troszeczkę wygląda, że ta osoba już wie, że musi się skupić na tej buławie, a nie na tej drugiej buławie i bardzo mocno wnikliwie na coś patrzy. Więc, kochani, gdzieś pomimo tego, że jedną nogą jeszcze trzyma się jakichś starych, powiedzmy, przekonań, czy też życia jakiegoś starego, to mimo wszystko jest już bardziej przekonana ku temu, żeby skupić się na tym, co przyciąga jej wzrok. Więc być może ryby dzisiaj właśnie mają skupić się na jednej określonej ścieżce, do której jej bardziej, które są, no, do których ich bardziej ciągnie, czy też tudzież no, w jakiś tam pewien sposób, kochani, są tutaj dla Was bardziej kluczowe czy ważne. Dobra, skarby, tyle ode mnie. Ja za chwileczkę zacznę po wypiciu kawy zabrać się, będę się zabierała za oczywiście tygodniówkę, o której powiedziałam. No a skorpiony, jeszcze raz powtarzam, i panienki, zaraz dostaniecie stosowny komentarz pod filmem. Buziaki.